Reklama. Zostały ostatnie tygodnie na bezpłatne zgłoszenia do Dolnośląskiego Plebiscytu Gospodarczego Gwiazdy Biznesu 2025. Fundusz Regionu Wałbrzyskiego zaprasza przedsiębiorstwa, instytucje, samorządy oraz liderów biznesu do udziału w rywalizacji. Termin składania zgłoszeń mija 15 września, a już 17 października w Starej Kopalni w Wałbrzychu odbędzie się wielka gala finałowa, podczas której poznamy laureatów. Wieczór uświetni koncert Agnes Violin. Nie czekaj, aplikuj i dołącz do grona najlepszych. Szczegóły na stronie gwiazdybiznesu.com.pl.
Sport, zdrowie i relaks w jednym miejscu. Na aktywną przygodę zaprasza OSIR w Świebodzicach. Wybierz ruch i atrakcje w Wodnym Centrum Rekreacji. 60-metrowa zjeżdżalnia, jacuzzi, basen sportowy i rekreacyjny. Tu skorzystasz z nauki pływania w wodzie spełniającej najwyższe standardy jakości. Gorąca strefa saun to recepta na lepsze samopoczucie. Na bardziej wymagających czeka siłownia, zajęcia fitness i joga. Postaw na aktywność i wypoczynek. OSIR Świebodzice, ulica Mieszka Starego 6. Więcej na osir.świebodzice.pl.
Najważniejsza jest pamięć o bliskich. Kiedy odchodzą, pozwól nam zadbać o godny pochówek i ceremonię. Zakład Usług Komunalnych w Strzegomiu świadczy profesjonalne usługi pogrzebowe i utrzymanie miejsca pamięci. W pobliżu cmentarza sklep Wiązanki Znicze. Całodobowy telefon 607 088 390. Pozwól godnie pamiętać o Twoich bliskich. Po reklamie.